Witam Państwa. Dzisiaj pokażę, jak dzięki takiej ramce możemy zrobić haft na rękawie. Tu mamy dosyć duże te pole. Teraz zmierzymy, jaka dokładnie jest tutaj wielkość. Powiedzmy sobie, pole robocze mamy 29, jak gdyby na długości, to trzeba odjąć co najmniej 2 cm, tak? Czyli myślimy 27. I tutaj mamy 8. Też musimy te 2 cm, to myślę, że 6, może 6,5 damy radę. Wiadomo, że o to chodzi, żeby igła nie pukała nam i stopka o tą krawędź, tak? I normalnie sobie możemy tutaj tą ramkę odkręcać. I potem będziemy, jak już będziemy mieli zamontowaną całość w maszynie, to tylko ściągamy tą ramkę i tam na tą ramkę przygotowujemy włókninę, którą musimy podkleić od dołu. Tu mam akurat końcówkę, ale to jest firma Filmoplast. To firma Gunold sprzedaje. Macie fajną taką kratkę, żeby sobie można było odmierzać. Tak, ja sobie tutaj zaznaczę. Takie troszeczkę spartańskie warunki, ale muszę to na szybko zrobić. Tak, czyli zaznaczam sobie tu według kratek. Obcinam. I teraz tą mamy z klejem. Odklejamy. Tak, tu jest klej, który się trzyma. I przyklejamy do tej ramki od spodu. Tak, ustawiamy sobie prosto. Tutaj powiększę. Przyklejam na całości, żeby było prosto. Tak. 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 I tak mamy przygotowaną rameczkę. I teraz w tą ramkę będziemy zakładać, założymy sobie pierw do maszyny. To jest uchwyt do tych ramek. Wpinamy go do maszyny. Można go tutaj w ten sposób i przekręcać sobie tam, wkładając, przykręcać śrubką pod spodem. A teraz sobie dla wygody tak szybko zrobię, że przykręcę tak, żeby było widać. Wkładamy, dokręcamy. I teraz wsuwając mamy to pole pracy. Wysunę sobie ten tamborek do przodu na maksa, żeby pokazać, co tu mogę sobie wcisnąć. Tak. I teraz taki tamborek Powiedzmy, że chcę tutaj do góry zrobić haft na rękawie, czy na długości tutaj jakiś hafcik. To mogę tak, dwie wersje. Jeżeli chcę tu nisko, nasuwam, tak, i doklejam. I doklejam, wypłaszczam i mam to płaskie, normalnie nam usztywnia. I teraz przez to, że ta blacha jest na tyle wąska, lub można sobie zamówić, czy tam wykonać węższą, no to jest w stanie nam się nasunąć, tak? Natomiast jeżeli robicie sobie od tej strony, no to można też nasunąć sobie tą płytkę na przykład tutaj. Tak. Rozpłaszczyć. Suniemy do maszyny i teraz tu możemy sobie dowolnie robić ten hafcik, tak? Tutaj na pewno nie ma problemu. Co do szerokości, to wszystko zależy, ile ten rękaw tutaj jest. Czy jest rozpinany, to wtedy do samego końca. No bo przy takiej szerokości rękawku to ewentualnie na samym dole można by było zastosować, trzeba by było przystosować wtedy jeszcze mniejszą ramkę. A też by trzeba było na zamówienie zamówić uchwyty i wtedy wchodzi nam od lewej strony, znaczy się od przodu, w ten sposób i zapinamy. I też jest na tyle tu miejsca, żeby można było pracować głowicą, tak? Coś takiego, czyli tutaj. Natomiast cała długość z tej strony na tej blaszce. Ewentualnie w tym zestawie jest też Taka wąska blaszka i też na niej by można było tutaj z przodu spokojnie robić na przodzie, tak? To zaraz może ją podkleję. No i teraz mamy podklejone tą małą. To już sobie tutaj wysunę, żeby było mi łatwo do wykręcenia. Odkręcam. Tak, zakładam tą mniejszą. Teraz sobie cofnę. Tak, żeby tutaj było widać, że mamy tutaj już praktycznie ten garfiel. I wtedy zakładamy z tej strony. Tak, dopychamy i można widać też, że nam maszyna pozwoli pracować praktycznie całe. Przy takim wąskim jesteśmy w stanie. Oj, tu już jestem za daleko. Za daleko, tak, ale no, spokojnie tą rameczkę tutaj na tym wykorzystamy, to co tutaj mamy. A ta rameczka ma szerokość, powiedzmy tutaj mamy okienko 6, no to te na pewno centymetr odejdzie około 5, 4, szerokość 4 cm. W zestawie są też inne ramki, to już wtedy są większe do wykorzystania, ale ta sama zasada. Jeszcze na Wigofilu fajnie się, znaczy się w filmoplaście się pracuje fajnie, fajnie, bo teraz jeżeli nam maszyna tutaj robi malutki hafcik, to nie wymieniacie za każdym razem całości, tylko jak wyrwie się ten kawałeczek tego filmoplastu, tak? Powiedzmy, że nasz haft jest taki tam malutki, tak? O, powiedzmy taki kawałek, to jest nasza dziura po tym hafcie. Tu zbliżę, sorry za bałagan, ale tak dzisiaj szybko. Mamy wyrwany ten hafcik poprzedni, to nie musicie naklejać całość, tylko się robi w ten sposób, że w to miejsce znowuż odklejamy kawałeczek tego filmoplastu, tak, taki mam kwadracik sobie wyciąłem.
Tak. I teraz tym lepkim do góry, a przyklejamy w to miejsce tego otworu, tak? I znów możemy haftować na całości, bo lepkie jest cały, cały czas. Tylko wyrwie się nam ten kawałeczek i ten kawałek będziemy wymieniać. Więc chociaż on jest, ten Filmoplast jest dosyć drogi, jest bardzo wydajny. Firma Gunold akurat sprzedaje.